Dobry wieczór, pani Kasiu. Śliczna sukienka. Skąd pomysł na taką kreację dzisiaj?
Ach, to jest projekt mojego sympatycznego kolegi Kamila Moszczyńskiego i można powiedzieć, cały look wymyślił on. <laughs> Ja się tylko pod tym podpisuję.
Pani Kasiu, ja zadam pani to pytanie. Jak to jest czuć się z tym, że pani piosenka jest hymnem kobiet, które zostały kiedyś zranione w życiu?
Taki miałam zamysł, pisząc tę piosenkę. Tak naprawdę kiedyś kobiety nie śpiewały o trudnych emocjach, o rozstaniach, a ta piosenka miała właśnie dodać siłę kobietom, które na przykład były w gorszej sytuacji i potrzebowały takiego powera do walki z jakimiś niepowodzeniami.
Ale tekst piosenki wypłynął z pani serca, z pani doświadczeń życiowych?
Tak, to było wspomnienie o jakimś mężczyźnie z nastoletnich czasów, chłopaku, który bardzo mnie zranił. Oczywiście teraz się z tego śmieję.
Ale te słowa, mimo tego, że to była nastoletnia miłość, trafiły do wielu, wielu kobiet.
Tak, bo to było też z myślą o wszystkich kobietach, które nie potrafią powiedzieć dosyć.
Ale mężczyźni też się odnosili do tej piosenki i komentowali ją, że pani tak na tamte czasy, bo piosenka już ma 15 lat, prawda?
Tak.
To właśnie, że na tamte czasy ktoś potrafił to w mediach i właśnie w piosence sprzedać to i tak doszczętnie facetom dowalić przysłowiowo.
Że to były w ogóle takie złote czasy, kiedy też dominowały, można powiedzieć, kobiety wywodzące się z muzyki R&B, tak? Takie mocne, silne. Wtedy też świetny singiel wydał zespół Sistars, tak? W podobnym gdzieś tam klimacie, więc to były takie czasy, kiedy kobiety wyszły z kryjówki, <laughs> można powiedzieć, i zaczęły głośno mówić o swoich emocjach.
Pani kariera jest już oczywiście bardzo długa, ale przez pewien czas pani nie było troszeczkę na czerwonych dywanach, ani na jakichś ściankach, wyjściach. Dlaczego tak było? Czy to były jakieś sprawy prywatne, rodzinne, jakieś plany trochę plan B na inne życie?
I ja tak się pojawiam i znikam i czasami mam tak, że muszę odpocząć od, nie wiem, od show biznesu, powiedzmy, a tak naprawdę to szczerze mówiąc ja dosyć dużo koncertuję i nie zawsze też mam czas na to, żeby pojawiać się na ściankach i też dzielić jakimiś elementami życia prywatnego. To zostawiam totalnie dla siebie. Pojawiam się zazwyczaj, kiedy ma to związek z jakimś nowym wydawnictwem, bo tak naprawdę to jest część mojej pracy.
A będąc tyle lat w show biznesie, jakie pani teraz widzi różnice między takim starym show biznesem, tym światem gwiazd, a teraz, który jest obecny?
Myślę, że teraz żyje się szybciej, że jakby trochę ta kultura muzyki się zmieniła. Kiedyś jednak dominowała telewizja, radio, hity powstawały w inny sposób. Teraz mamy ogromny dostęp do muzyki i tak naprawdę sami możemy znaleźć coś, co nas interesuje. Muzyka nie musi wychodzić już nam na przeciw.
A social media, bo to też dużo wpłynęło na to. A pani jak w ogóle odnalazła się w tym świecie takim, gdy nagle przyszedł boom właśnie z płyt, z telewizji, radia, na nagle social media, YouTube i te wszystkie inne dodatkowe platformy?
Ciężko, ale się staram nadążać. <laughs>
Instagram prowadzony.
Instagram jest, ale też zazwyczaj umieszczam tam fragmenty albo koncertów, albo jakichś wydarzeń muzycznych, czyli można powiedzieć, że to jest taki oficjalny kanał, którym próbuję dotrzeć do swoich fanów.
A czy pani Kasia zapowiada jakiś wielki comeback, nowe produkcje, nowa płyta?
Wielki to może nie, ale szykuje się płyta rzeczywiście na jesień, jak zwykle kobieca, ale bardzo energetyczna, pozytywna i taka, można powiedzieć, odrobinę współczesna.
To jest bardzo fajne, że kobiety mają takie wsparcie u kogoś, kto jest artystą, że właśnie przekazuje wszystkie emocje kobietom. Czy też jest pani to jakiś taki cel i zamiar docelowo, czy po prostu...
Ja myślę, że to trochę wynika z tego, że sama kiedyś słuchałam innych wokalistek kobiet, o których czułam to wsparcie takie trochę metafizyczne, tak, bo zawsze możemy znaleźć piosenkę, która będzie dopasowana do jakiejś sytuacji, w której się obecnie znajdujemy. Więc można powiedzieć, że to jest takie źródło, z którego ja też czerpałam inspirację.
A pani największa idolka w życiu? Kto to był?
Oj, lista jest bardzo długa, ale myślę, że jeżeli chodzi o wrażliwość, taki profesjonalizm, zachowanie na scenie i kunszt wokalny, to będzie zawsze Whitney Houston.
Whitney Houston. Czyli jak pani była dzieckiem, słuchała jej i się wzorowała na niej?
Tak, to była Whitney Houston, Mariah Carey, Celine Dion, czyli wszystkie takie wokalne diwy.
A jak pani była mała i oglądała właśnie te gwiazdy, na przykład w telewizji, teledyski, słuchała piosenek, wiedziała też, że będzie piosenkarką? Przeczuwała to?
To było niedoścignione marzenie, nawet o tym nie marzyłam. Pamiętam, kiedy miałam okazję obejrzeć pierwszy raz jakiś koncert, już nie pamiętam, chyba to był Andrzej Piaseczny, tak, u mnie w rodzinnym mieście. To cała się spłakałam, że mogłam usłyszeć te dźwięki na żywo i poczuć tą muzykę, ale o tym, że będę to robić, nie miałam pojęcia. Mam trochę wrażenie, że pewne rzeczy wydarzyły się poza mną i bardziej traktowałam to jako przygodę, a nie sposób na życie.
A co sama pani czuje, będąc na scenie? Energię od ludzi, emocje, czy po prostu wyjście i trzeba zrobić robotę? Bo to różnie podchodzą artyści do tych spraw.
To jest adrenalina, której nie zastąpi nic. Dla mnie nie ma występów gorszych, nie ma gorszej, lepszej publiczności. Ja jestem znana z tego, że zawsze jest na 100%. Przynajmniej się staram i myślę, że to też ludzie czują.
A gdzie następnie zobaczymy panią Kasię?
Teraz przygotowujemy się do trasy. Nie wiem, czy mogę reklamować Wodecki Twist, <laughs> ale jeśli się da, to tak. No i koncerty plenerowe. Po informacje zapraszam na moje social media.
Dokładnie, wy sprawdzacie social media, my bardzo pani dziękujemy i życzymy przede wszystkim sukcesów dalszych.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.